Optimus Prime.
Prime, make something of yourself. Oh yeah! Hell yeah! He's back! He's alive!
Siemano, gracze Rise of Kingdoms, nie było mnie trochę, dużo jakby tak spraw poza Rise of Kingdoms się u mnie działo. No i też tutaj stwierdziłem, że nagram wam arkę pierwszą na 1981, jaką tu zagrałem. Też omówimy sobie, jak to mniej więcej tu wyglądało, bo powiem szczerze, bo to była moja pierwsza arka Ozyrysa tutaj w 1981. Oni też mieli tam swoją taktykę na to wszystko. Fakt, że tam trochę było podczas przygotowań było parę zmian i ja też jakby tak na początku <laughs> byłem totalnie gdzie indziej niż powinien być, no ale to już zostało wszystko wyjaśnione, na szczęście po prostu tam małe błędy z flagami. Ale chciałem tu po prostu omówić, jak tutaj mniej więcej graliśmy, bo graliśmy na bardzo fajne królestwo 29658, przepraszam, 2965, <laughs> przepraszam bardzo. Graliśmy na nich Arkę Ozyrysa i no uważam, że bardzo dobra to była arka, bo była zacięta i aż do końca. Zresztą zobaczycie sobie tutaj, jak to wyglądało na samym przodzie. Ja osobiście powiem wam szczerze, myślałem, że my to przegramy, bo wiem, że to jest ekipa pierwsza czy drugi skład, to jest ekipa, która się uczy. Czyli też jakby tak powiedzieć, chyba ze sobą też wszyscy gramy jakby pierwsze arki i też to się wszystko jakby zaczyna zazębiać, ale bardzo dobrze nam poszło moim zdaniem. Tym bardziej, że Królestwo 2965 już na nie kiedyś grałem, kiedy byłem w 3080. Było ciężko na nich wygrać, nie będę ukrywał, że było ciężko na nich wygrać. Wtedy, jak dobrze pamiętam, ale wygraliśmy, chociaż tam podobno nie grali swoim najlepszym składem. Teraz najwidoczniej chyba już grali, zresztą gra tam Matt Achilles, więc wiedziałem, że będą ciężary. Sama arka tutaj, jak sobie odpalimy, przejrzymy, no to już ja już tutaj sprawdzałem ludzi. Tam chyba, z tego co widziałem po Open Fieldzie, no zobaczcie Matt Achillesa, to zielony grał, który kiedyś grał ze mną na 2732. Więc tutaj naprawdę fajny ten. It's Leo też kojarzyłem gościa z 2965. Czepiko też tutaj jest, który grał na ostatniej Arce Ozyrysa, gdy byłem na 3080. No, bardzo mocny skład, ale powiem szczerze, my też mieliśmy bardzo mocny skład. Nie zdawałem sobie sprawy, czy to będzie jeszcze na jakimś tam wyższym takim poziomie. O, ale tutaj pierwsze co, no to jak jest ta flaga, to ja tutaj jakby tak powiedzieć jestem zaznaczony na Zamim, nie? Że Zami tutaj ma flagę i ja myślałem, że dobra, że tu jest Zami, to ja tam nie idę na tą stronę po prawej stronie, tylko ja jestem po lewej, no bo tak przeglądałem sobie, wiecie, wcześniej taktykę. Okazało się, że to był błąd w omarkowaniu, ja też sobie potem nie spojrzałem to, gdzie dokładnie była ekipa, no i temat musiałem tutaj poprawić.
Poczekajcie, tylko cofnę tutaj dalej. Tak, tu już masz. Ogólnie moim zadaniem było trzymanie 3-4 marsze w open fieldzie, gdzie jednym właśnie kawalerią, jak zobaczycie, tutaj sobie tylko cofniemy, bardziej miałem pilnować tych tutaj posterunków Izydy, więc tym się miałem zajmować tutaj w miarę to pilnować. Chociaż potem jak zobaczycie na filmiku, no miałem tam trochę taki walk, gdzie no solo było ciężko to utrzymać, gdzie tam przez cały czas ktoś mnie atakował na 5 marszy. Więc 3 marsze były w openie, a mój piąty marsz był tutaj przy kaplicy wojen na początku na garnizonie, a potem go przerzucałem tutaj do mufu na ołtarz pustyni. Fakt faktem, ja to miałem robić po drugiej stronie, no ale mówię, no była tutaj błąd, jeżeli chodzi o kwestię marków, no i też jakby tak powiedzieć informacyjnych, no ale ta arka wyglądała nieźle. Zresztą tutaj zaraz zobaczycie sobie nasze pierwsze tutaj walki. Tak, ja tutaj byłem już na 3 marsze, no bo Huo tam gdzieś był w tyle, bronił. Tak, oni już tutaj w międzyczasie, czekajcie, tylko cofniemy. W sumie tu jak zaczniemy, to zobaczymy te walki. Ja już tutaj mogłem testować grać na Arthur Achilles. To od razu wam mówię, że mogłem grać na Arthur Achilles, bo to była wersja próbna i na arkach Ozyrysa można było grać. No tutaj właśnie widzicie, atakowali mnie już więcej osób. Tak typowo miałem już ciężko. Tu zostałem troszeczkę w tyle, bo zobaczyłem, co tam się dzieje u Huo. No i tutaj biliśmy. Ogólnie te bale, jak walczyliśmy na nich tutaj w te dziś openie, to te bale, powiem szczerze wam, że nie czułem aż tak bardzo jakiejś różnicy. My większość tych takich bali tutaj gdzieś przy tych wygrywaliśmy. Ogólnie przy tych budynkach wygrywaliśmy. Widziałem, że tutaj przez cały czas na początku tam traciliśmy punkty, potem to się nam unormowało. Czekajcie. Tak, to jak widzicie, tu tych troszeczkę mamy budynków. Potem zaczęliśmy odbijać. My w ogóle pierwszą arkę, nie wiem, czy zaraz tu będzie arka. O, tu mi znowu Huo obijają. Też mi obijają Ragnara na tutaj ołtarzu. Tak, na ołtarzu pustyni mi obijają tu Ragnara. Ogólnie tutaj mieliśmy taki jeden garnizon Jonga z Hektorem i naprawdę nieźle se radzi. Zresztą Gorgo, Hektor też se radzi. Nie wiem, czy tutaj będziecie widzieć raporty po tym, czy tutaj pokazuję na filmiku, ale pewnie pokazuję troszeczkę dalej. Bo tutaj trochę jak miałem chwilę, to potem chyba pokazałem te raporty. To akurat mieliśmy Daido. Nauki. Ogólnie Artur, mogę powiedzieć już teraz, że Artur ma większą przeżywalność, nie? To już teraz wiem, że Artur jest dużo mocniejszy i dużo sobie lepiej radzi w Openie.
Tutaj robiliśmy takiego pusha dalej. No ja długo byłem po tej lewej stronie i ja też miałem trochę ciężej, bo ja musiałem się, jakby tak powiedzieć, przez cały czas marszami iść z głównej bazy. Nie byłem rozpisany do pierwszych TP spotów, więc ja dopiero tam HS-nąłem gdzieś na ostatnie 15-19 minut walki. Wiecie, to była moja pierwsza arka z nim, więc też musiałem zobaczyć, jak mniej więcej gram. Chciałem wam tu dziś raporty pokazać, czy coś tutaj już mam. Ogólnie Huo Achilles robią bardzo dobre raporty. Nie wiem, czy tutaj dopiero cofniemy. Ale tutaj zaczęliśmy puszować. Widzicie, że punktowo przegrywamy na tą chwilę. To jeszcze było chyba przed Arką Ozyrysa. Tak, tu jesteśmy już przed, jak zaczęliśmy się bić o Arkę. Arkę przyjęliśmy. Ogólnie wtedy jak dobrze pamiętam, tego bala wygraliśmy. Arka tu była eskortowana. Wtedy na Discordzie właśnie tu dawałem informację, że z lewej strony próbują nas odciąć, nam flag kariera. Udało im się tam z biegiem, ale my to szybko odbiliśmy, bo udało się im zbić, bo miał mało HP, a udało się ich tutaj dojechać i zresztą widzicie, ja tutaj wyszedłem Huo, żeby ich obijać. No ale oni tutaj po prostu nam tego flag kariera zaczęli dość mocno cisnąć. Ja ogólnie tu się zbierałem znowu po tej drugiej stronie, bo chcieliśmy znowu odbić ten ołtarz. No to widzicie, odbili, ale z powrotem ekipa wzięła. Bal znowu po tej stronie i znowu puszowaliśmy. Ja tam punktowo jakoś nie byłem w topie. Ostatecznie chyba skończyłem na 13 miejscu, tu byłem gdzieś 18. No, nie miałem takiej, wiecie, korzyści jak inni, jeżeli chodzi o no, granie w Openie przez cały czas mieli się blisko marszu, żeby one sobie tutaj latały. Ale przez cały czas ten ołtarz pustynny gdzieś odbijaliśmy. Na punkty widzicie, że wygrywaliśmy przy takich w miarę równych, chociaż tutaj te ołtarze były nasze, no to wygrywaliśmy. W pewnym momencie no wiedzieliśmy, że ta druga Arka Ozyrysa będzie bardzo ważna, bo my tutaj tą arkę pierwszą pamiętam, że chyba też przeciągnęliśmy troszeczkę, żeby później ta druga się pojawiła. Ja też tutaj przygotowałem marsze, też talenty zmieniłem specjalnie pod Artur Achilles. Też jeszcze muszę przygotować na kolejną arkę, być przygotowany z KOKO, gdzie będę miał przez cały czas go tam gdzieś, żeby przejmować te mniejsze ołtarze. Wiecie, tutaj już tak puszczać, ja już tutaj obijałem tylko te marsze, że one mi padły, bo chciałem wrócić i powrotem pójść, wiecie, właśnie tutaj na środek, bo wiedziałem, że tu będzie ciężko. No, ja już tutaj obijałem się o zamek, byleby móc wrócić szybciej marszami. No ale byłem trochę spóźniony, no bo tutaj już większość się biła. Mieliśmy chyba mniej tych marszy tutaj w środku. Znaczy, zaczęliśmy lepiej też przejmować budynki, bo kiedy oni tutaj nam wzięli i zaczęliśmy z nimi tutaj walczyć o ten środek, przegrywaliśmy go, ale zaczęliśmy też pomalutku zdobywać budowlę i Bardzo ciężko im szła ta Arka Ozyrysa. Bardzo im szło ciężko, że ta arka, wiecie, że idzie punktowo, bardzo im ciężko szło, żeby oni nam to w ogóle ten, jak widzicie, tutaj dopiero gdzieś mogłem HS-nąć. Byłem na tej prawej stronie, potem po prostu odpaliłem, znowu tam napisałem do jednego z chłopaków, mówi dobra, i tam pisałem coś na Discordzie, mówi dobra, to dawaj teraz na prawą. Mówię okej, <laughs> poszedłem na prawą. No i my zaczęliśmy tutaj odbijać te bardziej budynki, jak widzicie. Punktowo, no wiedzieliśmy, że jeżeli oddadzą arkę, no to nas gdzieś tam wyprzedzą. Był taki moment, gdzie mieliśmy chwilę, zaraz zobaczycie go, gdzie tutaj idziemy pod arkę, bo oni tą arkę gdzieś tutaj nieśli, tak? Tak, tutaj na mapie widzicie, że ona tam skręca w tą stronę, ale widzieli, że nie mogą tego donieść, więc zaczęli kierować się do posterunku Seta. My tu zaczęliśmy iść, żeby tylko dojść do tego FCK. Wiem, że ostatecznie on tam gdzieś tam padł, ale no donieśli posterunek Seta. Nawet my ten posterunek Seta na chwilę przyjęliśmy, żebyśmy mogli, żeby oni mieli jak najdłużej tą arkę nieoddaną. Tym bardziej te punkty coraz lepiej nam się zdobywały. Oby, jak będziecie zaraz zobaczycie, to też tutaj zaczęliśmy więcej odbijać. No ale zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że jak oddadzą tą arkę, no to będzie trzeba się skupić na budowlach. Już tutaj widzicie, że to budowli mamy więcej. Więc nawet jeżeli im teraz tutaj wskoczy, tak, wskoczy im ta arka, bo ostatecznie im wskoczy ta arka oczywiście. No to widzicie, mają przewagę gdzieś koło 2,5 tysiąca punktów, tak, około 2,5 tysiąca punktów. No i w tym momencie zaczyna się walka, gdzie mamy bardzo dużo tych ołtarzy i my musimy to punktów mamy. Gdzieś 9 minut było, żeby nadrobić te punkty. I jeszcze do tego tam puściliśmy tego skilla, żeby szybciej, jakby tak powiedzieć, to zbierać. Zresztą tutaj była jeszcze możliwość tego, jak dobrze pamiętam, tego skilla chyba tutaj za 6, tak? To było chyba ten, co resetuje wszystkie cooldowny. Tym bardziej, że wtedy mogliśmy puścić to tutaj, to z tymi punktami, jeżeli mamy większą kontrolę. Jak dobrze pamiętam, to były chyba te skille. Zresztą tak jak widzicie, już zaczęliśmy bardzo nadrabiać te punkty. Oni bardzo chaotycznie zaczęli w pewnym momencie, widzieli, że chyba, że zaczyna im się wygrana Arki Ozyrysa wymykać, bo naprawdę oni świetnie grali. Po prostu tu przeważyła w tym openie, w tym walka przeważyła to, że przejęli Arkę Ozyrysa, bo na budowlach nie byli jacyś bardzo mocni lub też tam w openie, tak normalnie, kiedy walczyliśmy o tę budowlę. Ale zauważyli, że jest ciepło, nie? Że ta sama arka im nie da wygranej. No i widzicie, te punkty nam tu lecą. Już jest gdzieś koło 600 punktów, więc to i tak dużo, na 2,5 na 600 punktów nadrobiliśmy. Zostało 4 minuty do końca. A jak widzicie, Tutaj chyba ten reset potem wie, że chyba mieli puścić. Nie wiem, czy nie odpalili to ostatecznie, że to zresetować. Tak, właśnie odpalili to i od razu odpalili tego skilla tutaj, żeby tych punktów było. No i zaczęliśmy tych punktów nabijać, nie? Tu już mieliśmy więcej. Była minuta do końca, już mieliśmy więcej. Dalej mieliśmy przewagę, jeżeli chodzi o budynki. Minimalną, ale była, bo tu w sumie mieliśmy dwa budynki więcej. Tak, 2 na 3, te, które oni powinni gdzieś mieć w kontroli. Nie, dwa. Tutaj jeden po jeden przeważnie by, jak dobrze pamiętam, było. Tak, tu, tak. Dwa gdzieś budynki, więc już tych punktów zaczęliśmy czaskać, zaczęliśmy czaskać coraz bardziej, coraz bardziej. No i wygraliśmy tą arkę. Powiem wam szczerze, że ja lubię Arki Ozyrysa, bardzo lubię na nich walczyć, zresztą widzicie tutaj punktowo, że niezły wynik. Ja indywidualnie nie miałem jakiegoś tam swojego najlepszego wyniku, nie będę ukrywał. <laughs> No ale gdzieś tam to 13. miejsce się udało, nawet będąc tak w takim czterech literach wyciągnąć. Tutaj widzicie te raporty ostatnie i te kolejne. Nie wiem, czy tam akurat pokazywałem wtedy wszystkie, bo sobie to gdzieś zgrywałem. Gorgo Hector, ale wiem, że CJ z tym też bardzo dobrze leci. Arthur Achilles będzie bardzo fajnym marszem. Na pewno w Openie. Nie, może nie będzie taki OP jak Queen, ale moim zdaniem będzie naprawdę niezły. No, udało się to fajnie zagrać, jestem bardzo z tego zadowolony. Fajnie, że udało nam się to tam wyciągnąć, bo była naprawdę ciężka arka, no ale to też taktyka, ogranie, no. Widzicie ile potrafią te skille i dobrze odpalenie tych skilli, umiejętności przede wszystkim, no ile daje plusów, ile daje minusów, więc kurde, naprawdę fajnie, fajnie, mam nadzieję, że kolejne arki też tam będę gdzieś mógł dla was pokazywać, żebyście sobie mogli je oglądnąć. Jeżeli będę miał, tam gdzieś będziemy też w lidze, no to na pewno będę jakiś tam, może nie live streaming, albo jakieś nagrywał z ligi Ozyrysa, bo na pewno tam filmiki jakieś się z tego przydadzą. Ja lubię grać w Ligę Ozyrysa, lubię po prostu taktycznie grać, zresztą to mi przypomina, jak grałem w World of Warcraft, gdzie też się dopasowałem do całego schematu gry i to akurat tutaj też mi się podoba w tej opcji gry w Rise of Kingdoms. Tyle jeżeli chodzi o dzisiaj. Wybaczcie ogólnie, że tak mało było odcinków przez ostatni tydzień, ale wracamy. Mam nadzieję, że pakiet fajnych filmików dla Was przygotowałem i będziemy tutaj dalej tworzyć, pchać to wszystko do przodu. Trzymajcie się, do zobaczyska. Hejo.